Welcome to the
Serato Scratch Contest Poland 2010.
Serato Scratch Contest Poland 2010. Aj! Zawody odbędą się 26 czerwca w Bydgoszczy w klubie Mózg. Główną nagrodą Serato Scratch Contest Poland jest mikser REN TTM 57SL oraz możliwość zagrania supportu przed jedynym w Polsce koncertem DJ-a Shadowa. Aj!
Co to za wrzaski? Co to za trzaski? Co to za jakieś nocne igraszki?
Jurorem mistrzostw będzie człowiek, którego nie trzeba przedstawiać nikomu, DJ Epro. Każdy z uczestników zaprezentuje kilka czterominutowych rutyn i przy użyciu gramofonów, systemu Serato oraz kontrolerów MIDI pokaże, na co go stać oraz czy zasługuje na miano mistrza. Ej, słuchaj, ej, ej, słuchaj. Jeszcze raz serdecznie zapraszam do odwiedzenia Bydgoszczy oraz klubu Mózg 26 czerwca na Serato Scratch Contest Poland 2010. Ograniczona liczba biletów do nabycia w klubie Mózg oraz na stronie www.fordon.pl.
Świecie całym statkiem ceremoniałem.
Serato Scratch Contest Poland 2010.
Brawo, brawo, świetny pomysł.